Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na krótką recenzję szkieletu Gearbox EON od Gate. Szkielet do recenzji został udostępniony przez firmę Gate. Z racji, że nie jestem serwisantem i nie mam bardzo dużego doświadczenia i swoją dzisiejszą ocenę będę bazował po jednym poskładaniu kompletnego szkieletu pod DSG, to zachęcam Was do udostępniania Waszych doświadczeń związanych ze szkieletem w komentarzach, aby przyszli widzowie mogli dowiedzieć się więcej niż w recenzji. Ale przejdźmy do szkieletu. Nieważne, czy w waszej replice szkielet uległ uszkodzeniu, czy planujecie ostry tuning, to dobry moment, żeby zapewnić sobie spokój i wymienić szkielet na taki, który wytrzyma wszystko, co do niego wrzucicie. I z takim zamysłem właśnie powstał szkielet EON od Gate, którego materiały i projekt zostały tak dobrane, aby spełnić wymagania nawet najbardziej hardkorowych buildów. Ale zacznijmy od unboxingu. Szkielet EON Gate to produkt, który spokojnie można nazwać spółką premium. Przychodzi do nas w eleganckim czarnym opakowaniu, na którym prócz informacji, że produkt wyprodukowany jest w Polsce, znajdziemy również wszystkie najważniejsze informacje o szkielecie oraz co dostajemy w pudełku. Po jego otworzeniu na pokrywie czekają nas kolejne informacje, do których wrócę później. W pudełku zaś znalazłem kartę z kluczem ulepszającym oprogramowanie układu Gate o jeden poziom oraz naklejkę Gate, katalog produktów z CNC Gate, stalową łożyskowaną prowadnicę sprężyny, komplet śrubek oraz sam szkielet EON, w moim przypadku w kolorze titanium. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Szkielet wykonany jest z aluminium 7075. Nie jestem materiałoznawcą, ale mam dostęp do Google. Krótkie poszukiwania naprowadziły mnie na informacje mówiące o tym, że jest to jeden z najmocniejszych stopów aluminium i wykorzystywany jest m.in. w produkcji części do samolotów, kół zębatych i wałów, a nawet części rakietowych czy w przemyśle zbrojeniowym, więc wydaje mi się, że i w airsofcie spisze się doskonale. Szkielet wykonany jest w Polsce w technologii CNC i można oczekiwać najlepszej jakości wykonania. Szkielet, który recenzuję, jest w rewizji drugiej, po poprawionym procesie produkcji, który wyeliminował problem wygięcia pierwszej rewizji. Z zewnątrz pierwsze, co się rzuca w oczy, to opisy elementów wypalone laserowo na szkielecie. Z prawej strony znajdziemy opisy poszczególnych zębatek, informacje o użytym stopie aluminium, oznaczone jest również okno inspekcyjne AOE. Znalazły się tutaj nawet dekoracyjne pasy, bo czemu nie? Z lewej strony wyszczególnione jest okno pokazujące nam poziom ustawionego precokingu. Tutaj też znajdziemy okno ułatwiające zwolnienie antirewersala. Dostępne mamy również okno inspekcyjne zębatki silnikowej, co na pewno ułatwi jej podkładkowanie do silnika. Szkielet przygotowany jest na montaż obustronnego selektora wymagającego dodatkowych zębatek przechodzących przez szkielet. Obecne są również wgłębienia pod selektory. Zaokrąglenie rogów cylindra, które zmniejsza obciążenia przenoszone na szkielet, weszło tutaj na całkiem nowy poziom. Zaokrąglenia są naprawdę spore i gładko przechodzą na proste powierzchnie. Obecne są również miejsca na montaż śrub do regulacji osi poziomej szkieletu w korpusie. Szkielet oczywiście posiada system szybkiego dostępu do sprężyny oraz jest kompatybilny z systemem Spetsnaz Arms SA2.
Wewnątrz wykonanie stoi na równie wysokim poziomie. Miejsce, w którym przewody przechodzą obok osi silnika, ma specjalne wcięcie i wypustkę, dzięki czemu możemy tędy bezpiecznie przeprowadzić przewody od MOSFETu bez obaw, że zostaną uszkodzone. Trzpienie w formie imbusowych śrub wykonane są ze stali. Okno cylindra posiada fakturowaną powierzchnię, która powinna zapobiec kręceniu się cylindra wokół własnej osi, co widać na przykładzie stalowego cylindra Specna Arms. W frontowej części widzimy również zaokrąglenie, dzięki któremu dosyłacz może oprzeć się dobrze o czoło szkieletu, co zapewni maksymalne wysunięcie dyszy. Jeśli chodzi o kompatybilność szkieletu z układami MOSFET, to oczywiście Gate Aster oraz Titan, czy jak tutaj Titan 2, pasują idealnie, ale nie ma również żadnego problemu z montażem np. Peruna Hybrid, czy też Jeftrona Leviathan. W szkielecie przygotowane są miejsca na łożyska o średnicy 8 mm. Sam sprawdziłem łożyska kulkowe FPS Softair, ślizgi Specna Arms, łożyska kulkowe Specna Arms i łożyska kulkowe Point. Wszystkie skakiwały w swoje miejsca bez potrzeby ich wbijania i chowały się na gładko w szkielecie. Pamiętać należy tylko, aby łożyska wkleić. Jeśli kręciłyby się całe w szkielecie, to z czasem mogłoby to spowodować wyrobienie się otworów, a co za tym idzie uszkodzenie szkieletu. Warto dodać tylko, że szkielet posiada trochę inny kształt w okolicy zwalniacza magazynka niż standardowe szkielety, jak na przykład Orion ze Specna Arms. Jeśli w waszej replice w tej okolicy idzie zwalniacz zamka, to może się okazać, że będziecie musieli zrezygnować z tej funkcji. Jeśli chodzi o pracę na szkielecie, to oceniam ją bardzo dobrze. Okna inspekcyjne zębatek się jak najbardziej przydały i ułatwiły mi podkładkowanie do silnika, a okno AOE upewniło mnie, że wszystko jest dobrze po poskładaniu szkieletu. Okno Precocking Boost oznaczone jest dla normalnych zębatek. Ja w szkielecie zamontowałem zębatkę DSG, czyli taką, która ma mniej zębów, więc jak widzicie ustawienie high wypada przed medium, ale i tak fajnie wiedzieć dokładnie, jak precocking radzi sobie pomiędzy strzałami. W szkielecie zamontowałem kiedyś już recenzowane części pneumatyczne od Gate, więc bez niespodzianek wpasowały się idealnie. Ale tutaj chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, o której warto pamiętać, a jest nią przestroga, aby nie instalować głowic cylindra z amortyzacją w przedniej części. Producent informuje, że może to spowodować uszkodzenie szkieletu, dlatego też głowica Gate takiego amortyzatora nie posiada. Szkielet Gate EON został stworzony dla osób, które cenią sobie niezawodność oraz dla tych, którzy planują ekstremalne tuningi. Wysokiej jakości materiały oraz precyzyjne wykonanie połączone z przemyślanym projektem sprawiają, że otrzymujemy produkt, który powinien spełnić nawet najwyższe wymagania. Okna inspekcyjne pomagają w łatwiejszej instalacji części i kontroli działania kompletnego szkieletu. Opisy na szkielecie wyglądają fajnie i dla doświadczonego serwisanta są raczej zbędne, ale pokazują przywiązanie do szczegółów w fazie projektowania. Pamiętać należy o tym, aby nie używać głowic z amortyzacją, wklejać łożyska oraz o tym, że w przypadku niektórych replik może być problem z instalacją zwalniacza zamka, ale nie oszukujmy się, nie ma produktu idealnego. Niemniej szkielet mogę jak najbardziej polecić.
Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, jak podobał Wam się odcinek i co sądzicie o szkielecie EON od Gate. A jeśli już z takim mieliście do czynienia, to jak Wam się sprawuje. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.